Mama wyjęła takie coś. Ciekawe, co się z tym robi. O, wujek Miłosz mi pokazał. Tu jest taka piłeczka i trzeba tu włożyć łapkę i ją pchnąć. O, właśnie tak. Oj, wujkowie się pobili. No dobrze. O, jeszcze Stasiu sobie poszedł. No to teraz ja będę próbować. O, Eddie, kurczę, jak Boguś z tą łapą na mnie. Co ja tu muszę znosić? No dobra, gdzie jest ta piłeczka? No, gdzie ona jest? O rany, teraz będzie mnie wujcio wylizywał, a ja jestem zajęta, ja szukam piłeczki. Oj, wujcio, no to, bo tak to jest, jak się jest małym dzieckiem. To trzeba mieć cierpliwość do wujków i dać się tu wylizać, bo wujek duży, silny jeszcze ma władzę. No ale mnie piłeczka interesuje. O właśnie, o, tak fajnie goni. O, super. No, idzie mi coraz lepiej. No, chodź tu, piłeczko, tak jest. Trzeba mocniej przyłożyć, żeby... Oj, wujku, daj mi spokój. O, właśnie. No, to jeszcze może raz, tylko muszę ją mocniej pchnąć, żeby szybciej tutaj tak biegała. Oj, nie, wujciu Miłosz znowu zabrał mi piłeczkę. No, no wujciu. Oj, no dobre ma przyłożenie chłopak. Dobre. O, wujcio Miłosz ma siłę, ja się tak muszę nauczyć. No a teraz mi tu przyszła Dobrotka, no. Hej, przeszkadzasz, no bo nie widzę, gdzie ta piłeczka jest. No, nie wiem, czego ty tu chcesz. O, dobra, teraz jestem sam. No, to teraz się pobawię. No super. I jeszcze raz. O właśnie. I jeszcze jedno kółeczko. Tak, piłeczka jest moja i jestem coraz lepsza. Tak jest, rozwijam technikę i szybkość. No nie, no znowu będzie lizanko. Och, co ja z tą rodziną się mam. No dobra, już wystarczy, no. Hej, znowu Stasiu przyszedł, za dużo was tu. No tłok się zrobił, no zejdźcie mi stąd. No bo już mi tak dobrze szło, no. Już miałam coraz lepszą technikę, a teraz się trochę pogubiłam.